Dzień dobry. No rzeczywiście dzisiaj, od dzisiaj nasze przyzwyczajenia w robieniu zakupach, zwłaszcza w galeriach handlowych, nie tylko Dolnoślązacy, ale my wszyscy musimy zmienić, a to dlatego, że od dzisiaj galerie handlowe pracują na zupełnie innych zasadach. Do wczoraj w galeriach handlowych pracowały, funkcjonowały sklepy odzieżowe, dlatego też, że wczoraj we wrocławskich galeriach handlowych mogliśmy zaobserwować dość spory ruch. Od dzisiaj właśnie między innymi sklepy odzieżowe w galeriach handlowych zostają zamknięte i będą zamknięte do 29 listopada. Ale co warto zapamiętać, to część usług w galeriach handlowych pozostaje otwarta. Otwarte pozostają między innymi sklepy spożywcze, apteki, drogerie, sklepy zoologiczne, sklepy remontowo-budowlane, czy też niektóre usługi takie jak bankowość, poczty, czy też restauracje, z tym, że restauracje pracują oczywiście na innych nadal zasadach, czyli w restauracji możemy posiłek zamówić jedynie bądź z dostawą i w galeriach handlowych będą nadal funkcjonowały apteki. Więc to są te sklepy, które nadal pracują, ale tutaj również musimy pamiętać o zasadach, które mimo wszystko nadal obowiązują nas wszystkich, czyli dezynfekcja, dystans oraz maseczki. I tutaj sprzedawca ma prawo wyprosić ze sklepu osobę, która nie ma założonej maseczki i nie zakrywa ust oraz nosa. W tych wszystkich punktach obowiązują również pewne limity dotyczące powierzchni danego sklepu. Jeżeli jest to sklep do 100 metrów kwadratowych, wtedy może przebywać 5 osób na jedną kasę. Jeżeli jest to powierzchnia powyżej 100 metrów kwadratowych, wtedy w jednym czasie może przebywać jedna osoba na 15 metrów kwadratowych. Co jeszcze ważne w tych wszystkich zmianach, to nadal obowiązujące godziny dla seniorów. Osoby, które ukończyły 60 rok życia, w tych miejscach mogą bezpiecznie wykonywać zakupy w godzinach od 10 do 12. I tutaj również apel ze strony premiera do osób, które ukończyły 70 rok życia, żeby te osoby w miarę możliwości pozostały w swoich domach i to właśnie z myślą o tych osobach powstał Korpus Wsparcia dla Seniorów. Takie osoby mogą skorzystać z pomocy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, harcerzy, jak również samorządowcy. To są te osoby, które mogą dostarczać do domów tych osób między innymi posiłki, leki czy też zakupy. Tak więc to wszystko nadal obowiązuje, a te wszystkie zasady obowiązują właśnie dlatego, że w ostatnim czasie obserwujemy dobowe, rekordowe, nowe przypadki zakażenia koronawirusem nie tylko w kraju, ale również u nas na Dolnym Śląsku. Wczoraj Ministerstwo Zdrowia poinformowało nas, że w naszym regionie mamy ponad 2,5 tysiąca nowych potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirusem. Najwięcej zachorowań było w samym Wrocławiu oraz w powiecie wrocławskim i do tej pory od początku pandemii na Dolnym Śląsku potwierdzono ponad prawie 30 tysięcy przypadków zakażenia Ponad 10 tysięcy osób do tej pory udało się wyleczyć. Obecnie hospitalizowanych mamy ponad 1300 osób. Na ponad 2300 przygotowanych łóżek dla osób zakażonych koronawirusem niemal połowa tych łóżek jest już zajęta, dlatego przygotowywane są kolejne i przygotowywane są również szpitale tymczasowe.